Silnik czysty, bez wycieków, niemyty. jeden dwa, szesnaście zaworów, zero oznak korozji. Zrobimy pomiar powłoki lakierniczej. Tak jak widać, auto niemalowane. Komplet dokumentów, przegląd O C zrobiony w styczniu tego, tego roku. Faktury z serwisu, paragony z części. Naprawdę auto, auto na pewno znajdzie szybko swojego nabywcę z tego względu, że jest w stanie perfekcyjnym.